Witam w Team Gsm Help. Dzisiaj na stoliku, na naszym słynnym stoliku, mamy oto taki telefonik. Jest to, sprawdzam, S22 Ultra. Czasami pomyłki mi się zdarzają, mamy dużo telefonów, jeden biorę, drugi biorę i nieraz się pomyłki zdarzają. Nie czepiać się. No ale mianowicie do przodu lecimy. Mamy tutaj blokadę operatora, zobaczcie. Jest to telefon z plusa. No i bierzemy się za niego do roboty. Zaraz odblokujemy, włączymy internet i pokażę Wam, jak to działa. No jestem już z powrotem. No i zobaczcie, telefonik chodzi. Podłączony mam internet. Wszystko działa. Ustawienia. OM odblokowany może być, ADB, informacja o telefonie, o stanie. Widzicie? I wszystko normalnie, bez problemu chodzi. Pokażemy, jakie jest oprogramowanie. 6.0, Android 14, Knox 3.10, wersja zabezpieczeń 1 lutego 2024. Tak zostawiamy. Będzie bez najmniejszego problemu tutaj chodzić. Słuchajcie, zapraszamy oczywiście na naszą stronę internetową teamgsmhelp.pl. Zapraszamy też na Facebook, zapraszamy na YouTube, no i oczywiście na Instagram. Tam wszędzie mamy, dorzucamy to, co możemy. Możecie tam śledzić sobie promocja, nie promocja, różne takie rzeczy, ale niedługo też będzie, bo mamy już praktycznie 9000 obserwowanych, jeszcze 1000, słuchajcie, i robimy darmowe szkolenie dla wybranej osoby, a raczej wylosowanej. Więc słuchajcie, słuchajcie, uwaga, uwaga, jeszcze raz powtarzam, 10 tysięcy obserwujących i mamy jedno szkolenie gratis dla wylosowanej osoby. Warto? Warto, możesz spróbować. Interesujesz się tym, chciałbyś zacząć lub chciałbyś zobaczyć, jak to jest, zaczynać z unlockingiem czy innymi rzeczami, bo to tylko nie o tym rozmawiamy, więc zapraszam. Wbijajcie łapki do góry, komentarze, no i oczywiście subiki. 10 tysięcy i jedno losowanie jednego unlockera, czy o normalną osobę i szkolonko gratis. Widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam, cześć.